Kolejny dzień, kolejna radość, kolejne wesele. Styczeń, środek zimy. Śniegu nie ma, jesteśmy my. Gdzie jedziemy, Ewa?
Do hotelu Orion, w sensie restauracji, w Kraśniku naszym.
A gdzie? W Kraśniku, nie, nie nasz.
To znaczy nie naszym, bo fabrycznym.
Jesteśmy w Kraśniku fabrycznym. Akcja zwiedzania Kraśnika pod samiuśką fabryką. To miasto, znaczy ta dzielnica powstała tylko i wyłącznie przez tę fabrykę. I dzisiaj tutaj jedziemy zagrać w hotelu i restauracji Orion. I ta, ten hotel, ta restauracja e, mieści się o, w dawnej stołówce tej oto fabryki. Fabryka zatrudniała kiedyś nie wiem ile osób, ale podejrzewam, że w tysiącach, nie w setkach. Produkowali oni łożyska. Czy teraz produkują tam łożyska? Chyba też.
Tak?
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 Wiem, że została ta fabryka sprzedana, już nie jest w polskich rękach.
Zdecydowanie.
Zresztą na jej ogromnym terenie mieści się kilka różnych jakby przedsiębiorstw. No i zaraz wam pokażę, jak to wygląda.
You don't need to act so shady. This sex so baby, hey. I can't text you daily, so if it gon' make you crazy, girl, yeah. Forget about the problems, girl. Don't.
Do fabryki dojeżdża się taką drogą, proszę bardzo. Tu jest teren trochę niewidoczny, ale wierzcie mi, że ogrom tej fabryki jest naprawdę duży. Cały ten teren.
Wstawisz mapkę fabryki
Może wstawimy mapkę, tak.
w postprodukcji.
Zobaczcie, tutaj się kiedyś wjeżdżało, to jest brama główna fabryki. Żeby tam w ogóle wejść, to trzeba mieć przepustkę. Kiedyś to się nazywała Fabryka Łożysk Tocznych, dzisiaj Polish Bearing Factory. I ma taki oto charakterystyczny komin. Tylko kiedyś tych rur było więcej, mi się wydaje, a teraz jest już tylko jedna. A tak właśnie prezentuje się wyremontowana stołówka pracownica, pracownicza fabryki łożysk tocznych. Nazwa się nie zmieniła, nadal jest to Orion, ale wszystko w środku jest zupełnie inne. I też taka ciekawa historia się łączy z tym miejscem, bo kiedyś, zanim jeszcze wesela, zanim jeszcze takie rzeczy, to organizowałem koncerty w Kraśniku jako nastolatek. I tutaj organizowałem koncert death metalowy. A wystrój tej sali był dosyć bardzo, bardzo weselny, zwisały balony. Może znajdziemy zdjęcia, to wam pokażemy, jak to wyglądało, ale pamiętam, że jeszcze przed koncertami był pokaz walki wikingów ze Słowianami albo samych wikingów. Także było dużo ludzi i bili się na miecze przed samą sceną. Bryła generalnie jest bardzo podobna, ale wystrój jest zupełnie inny niż wtedy. Zobaczymy, czy uda nam się zrobić zdjęcia. Ja przy okazji pójdę otworzyć bramę i się rozpakować, bo wspominki to jedno, a granie to drugie. Tak wygląda to z przodu. No niczym nie przypomina ten obiekt tego, czym był parę lat temu.
Paręnaście lat temu, no jest kompletnie, kompletnie wyremontowany. Jest ta sala, Orion, która była kiedyś stołówką pracowniczą. Nie wiem, ile tu osób się gościło, ale jest naprawdę duża. Dzisiaj tu będzie osiemdziesiąt osób. Kiedyś było tak, że tutaj była scena, organizowane były różne koncerty i zaraz wam opowiem o jednym, który ja organizowałem. Tu była, tu było w ogóle, nie było tego oświetlenia. Eee, czekaj, bliżej, bo nie będzie mnie słychać. Tak, nie było, tak, nie było tego sufitu w ogóle zrobionego, tylko tutaj były poprzeciągane takie białe szarfy, jak to kiedyś na weselach się robiło. Było dużo balonów i my w tej atmosferze organizowaliśmy koncert death metalowy. Przyjechały chyba cztery albo pięć zespołów. Przyjechał taki jeden zespół, e, nie pamiętam jak się nazywają, ale tam dziewczyna jakaś śpiewała. I podczas jego ich pierwszego utworu, tutaj z tej sceny w pełnej zbroi wyskoczył taki chłopak, Paweł Bochen, pozdrawiam jak ogląda, w pełnej zbroi. On sam już ważył gdzieś koło stu kilo, zbroi to było gdzieś ze sto trzydzieści. Jak zeskoczył z tego, to aż się ziemia zatrzęsła. No i tutaj generalnie miecze, pełne zbroje, uderzali się, aż, aż iskry leciały. No a w tle grał zespół. Potem był kolejny zespół, chyba to był z Biłgoraja, e, Odi Profanum Vulgus się nazywał. I następny zespół to był zespół Arater z Warszawy i jeszcze był zespół Wedonist. Nie wiem, co się z nimi dzieje. Mam nadzieję, że dobrze się im wiedzie. Ale pamiętam, że jeszcze tamtędy się dało wchodzić. Chodź, pokażemy, gdzie jest stolik. Generalnie mieliśmy bardzo podłe <laughs> nagłośnienie, które tutaj było. Jakieś oświetlenie było szczątkowe. Tam jeszcze właśnie była dziura. Nie było tej ściany w ogóle. Można było tam przejść i na dole jeszcze były, było dużo sal. Była duża sala i była tam garderoba. I tutaj były pierwsze moje początki. Tutaj zobacz, jako oświetleniowiec. Bo tutaj stał taki stroboskop. Taki stary, chamski stroboskop z dyskoteki. I to był pierwszy raz, kiedy świeciłem w życiu <laughs> oświetleniem. Po prostu podłączając go do prądu i celując w zespół. Także takie były początki. Przyszło około sto parę osób, co na Kraśnik było naprawdę dobrym wydarzeniem w tamtych czasach. Jeszcze z taką muzyką. No i generalnie zabrakło trochę pieniędzy, bo nie przyszło aż tyle, co trzeba było. Ówczesny właściciel obiecał, że dołoży. Okazało się, że nie dołoży. Troszkę się tam pokłóciliśmy. No i tak to wyglądało. To chyba był przedostatni mój koncert, co organizowałem. A wtedy no, zespoły grały naprawdę za jakieś podłe stawki, typu sto pięćdziesiąt złotych, pięćset chyba wzięli ci z Warszawy te dwa zespoły, więc naprawdę tam zabrakło chyba z pięćdziesiąt złotych tak naprawdę, tak na dobrą sprawę. Ja pamiętam, że chyba albo ktoś mi pożyczył, albo jechałem na gapę <laughs> nocnym autobusem stąd. I nie wiem, czy to było wtedy, ale chyba wy-, wy-, wywaliło prąd coś w fabryce. Takie były jakieś historie. A tam, jak ta, ta, ta sala była, to tam nie było tej wnęki, tylko był taki bar, taki bar normalnie jak z lat dwutysięcznych, dziewięćdziesiątych. No strasznie to było wszystko takie Takie, wszystko było tak z innego odpustu. Nie? I teraz w ogóle jak na to patrzę, to dziwię się, że to jest tak wyremontowane i tak doprowadzone do takiego stanu, bo było tutaj naprawdę kiepsko. Chyba te deski zostały. Albo odnowione są tutaj z tej sceny. Takie właśnie drewno. Coś było podobnego. Znajdziemy być może zdjęcia z tego koncertu, bo może, może się uda. To wam pokażemy, to wam wkleimy, jak to było dawno, dawno temu. Miałem wtedy chyba z szesnaście czy z siedemnaście lat. Wiem, że chyba jeszcze nie byłem pełnoletni, ale już takie, <laughs> nie wiem, nie wiem, co ci ludzie mieli w głowach, że szesnastolatek dzwoni. W sumie to oni dzwonili do mnie, bo mieliśmy taką stronę scena lokalna i oni dzwonili do nas albo pisali maile i my organizowaliśmy im koncerty w Kraśniku. Różne zespoły z Warszawy przyjeżdżały. Jeden zespół w Kraśniku, nie wiem, czy się do tego przyznają, po, po tylu latach zagrali za sto siedemdziesiąt złotych. Mieli jeszcze pizzę zagwarantowaną, pizzę nie wzięli, to nie było tutaj, tylko gdzie indziej, w Centrum Kultury i Promocji. A teraz grają trasy po Australii, po, no nie wiem, Nowej Zelandii, Ameryce Północnej, Południowej. Nazywają się Wotum, pozdrawiam, jeśli pamiętają swoje początki jeszcze z innym wokalistą. I na ich koncercie były wtedy, było wtedy siedem osób, nie? A teraz sprzedają płyty, wydają koncerty. No tak się kiedyś działo. I zaufali szesnastolatkowi, który organizował koncerty w Kraśniku. Tak, tutaj była przedostatnia impreza death metalowa. W scenerii jeszcze bardziej weselnej. Takim mieliśmy fantazję. No a dzisiaj wesele. Gramy. A, chyba, chyba parkiet jest wycyklinowany. Chyba parkiet jest wycyklinowany, bo szkoda takiego parkietu było. Może jeszcze są gdzieś ślady po mieczach.
Hmm.
<laughs>
Hmm. A gdzie on skoczył?
Generalnie rozpędzał się stamtąd i skakał tutaj.
Hmm.
W pełnym fechtunku, w pełnej zbroi.
To może być to.
Może być, że to tu, no.
Albo nie, to już po cyklinowaniu.
Także tak. No, dzisiaj gramy, oświetlamy też. Możesz pokazać nasze oświetlenie. Tak wygląda. Później jak będzie ciemniej, to jeszcze trochę wam pokażemy, na czym to polega, bo to jest na razie świeci na jeden kolor, ale jak ktoś przyjdzie, na przykład pani młoda powie, że jej się nie podoba, możemy wszystkie zmienić, każdy, każdy, każdy reflektorek z osobna możemy zmienić na inny kolor. E, także tak to będzie wyglądać, ale to jeszcze jak się ściemni, to wam pokażemy bardziej, bo teraz to tego nie widać. Okej.
Świat nie wierzy łzom, Szkoda naszych łez, świat nie wierzy łzom, bo za dużo jest na tym świecie łez.
Dobra, pokazuję, o co chodzi w oświetleniu dekoracyjnym. Zobaczcie. Świeci się, jest fajnie, miło, przyjemnie. Wygaszamy. Szaro, buro i ponuro. Ale zobaczmy, co się jeszcze może stać z naszym oświetleniem. Wszystko jest oczywiście sterowane stąd. Ja mam nad tym władzę absolutną. Możemy sobie zrobić na przykład tak. Chcemy, przychodzi ktoś, dekoratorka, pani młoda mówi, nie, znudziło mi się. Chcę, żeby była cała sala czerwona. Proszę bardzo. Jest cała sala czerwona. Chcę, żeby była cała sala zielona. Okej, nie ma sprawy. Chcę na przykład, żeby wszystko było zielone, a za mną, za parą młodą na przykład było niebiesko. Proszę bardzo, jest. Ale niebieski słabo wygląda, może białym. Jest okej. Różowe chcę. Jest różowe. Magenta. Możemy generalnie... E, no wiem, że się bawi. <laughs> Ale myślę, że, wiem, że mi wybaczą. Zobaczmy, teraz możemy zrobić na przykład e, każdą, każdą generalnie osobną. Możemy tą y, lampę z angielskiego fiksturę y, włączyć, wyłączyć, zaznaczyć, odznaczyć. Ona jeszcze nie tylko potrafi zmieniać kolor, ale potrafią też oczywiście różne sztuczki i efekty. Na przykład możemy zrobić tak. Ale to tylko zaraz muszę odznaczyć. O, i zobaczcie, tam się już coś dzieje. O, można zrobić tak, żeby się ruszały. Tak, wolniej, spokojniej. Można zrobić, żeby jeszcze troszkę inaczej. Nie ma problemu. Można zrobić stroboskop, można zrobić wszystko. Teraz nie będę robił stroboskopu, bo goście jednak siedzą, mogą zauważyć akurat tę zmianę. I na tym polega nasza aktywna dekoracja światłem, że wszystkie kolory można ruszać, zmieniać w trakcie imprezy. Nie tylko to, że postawimy coś i świeci, ale także można, e, można to jakoś na to wpływać. Zostawmy to, ten kolor, zobaczcie. Każdą mogę z osobna. Zaznaczę sobie tę. Tam, tam. Tu sobie zaznaczam. I któreś mi się tam zaświecają. Pyk, pyk. O, tam się zaświeciły inne. Każdą generalnie z osobna można potraktować inaczej. Można ustawić każdy inny kolor, one mogą każde w inny sposób świecić, albo wszystkie mogą się zachowywać jak jeden organizm. Najlepiej jak jest coś takiego właśnie spójnego, dopasowanego kolorystycznie jak teraz. I wtedy człowiek siedzi w przyjemnym, przyjemnym świetle, nie męczy się jego wzrok. No i generalnie dekoracja jest dużo, dużo, dużo zyskuje na plus. Zobaczmy jeszcze raz bez tego. Szaro, buro. Z tym wesoło, radośnie i pięknie. Na tym to polega. A jak gra muzyka, to jeszcze może reagować to na muzykę. Widzimy właśnie Ewę w naturalnym środowisku.
Na grzybobraniu.
Grzyby.
Grzyby i Ewa.
Piękne opień.
Ewa i grzyby.
Patrzcie, jakie śliczne opienie.
To wygląda jak śledzie.
Złopieńki.
Ewa jest taką grzybiarką sportową. Zbiera i, ale wyrzuca.
Nie mam zamiaru się smucić, tylko zatracić tym, co najlepsze. Chcą się kłócić, chcą nas dusić, jakby to było konieczne. Ona mi ufa, daj mi rękę, wszystko zamieniam w bajeczne. Niech trwa jeszcze hotelowa doba, ba, ba, ba.
I jest piąta rano i my wracamy do domu.
Mhm.
Na szczęście dzisiaj krótka droga, bo jakieś dziesięć minut, piętnaście. Nie no, piętnaście to przesada.
No, ślisko jest.
A, ślisko jest, to może piętnaście. Piąta rano wracamy do domu. No i do zobaczenia w następnym vlogu. A następny vlog będzie, jeśli chodzi o wesela. Nie, to może wcześniej będzie. Dobra, nieważne. Kiedyś się widzimy.